Niech imię Pana będzie pochwalone. Niech imię Pana będzie pochwalone. Chwalcie słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Niech imię Pana będzie pochwalone. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony nad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Niech imię Pana będzie pochwalone. Kto jest jak Bóg nasz, co ma siedzibę w górze i w dół spogląda na niebo i ziemię. Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego. Niech imię Pana będzie pochwalone.
Dostajemy dzisiaj na początku, tak trochę na wjazd, dwie bardzo charakterystyczne i bardzo ważne postaci z Pisma Świętego, ze Starego Testamentu. W pierwszym czytaniu słyszeliśmy o Hagar, a w Ewangelii o Jonaszu. I tak sobie myślę, że te dwie postacie, one są doskonałym kluczem do tego, co chcemy tu zrobić. Hagar była niewolnicą Abrahama. Nie była jego żoną, ale niewolnicą. Ale kiedy Abraham nie mógł przez bardzo długi czas yy, mieć syna, to w pewnym momencie jego żona, tamtejszym zwyczajem, dla nas to już jest trochę nienormalne, ale dla nich to było oczywiste i normalne, powiedziała, żeby yy, współżył ze swoją niewolnicą i to, co urodzi Hagar, to będzie jego syn, tak jakby to był syn Sary.
I tak się rzeczywiście stało. Hagar urodziła syna. Tylko problem w tym, że oczywiście jakiś czas potem, kilkanaście lat potem, urodził się syn Abrahama już z Sarą. I jak się łatwo domyślić, no, nastąpił pewien konflikt, bo było dwóch synów. Jeden był, że tak powiem, z żony, a drugi z niewolnicy. Więc Sara starała się zrobić wszystko, co się tylko dało, żeby tego drugiego jakoś, no, wyrzucić z rodziny. Jest taka bardzo dramatyczna scena opisana w Księdze Rodzaju, jak Hagar zostaje wypędzona z domu z tym swoim małym synem na pustynię. Dostaje kawałek chleba i dzban wody, no i tyle ją widzieli. To było w taki delikatny sposób powiedziane, możesz nie żyć, bo pójście na pustynię z kawałkiem chleba i z dzbanem, no to starczało na górę kilka dni. A potem co? Jest taki moment, kiedy Hagar już po skończeniu się tego chleba i po skończeniu się tej wody leży na pustyni, wie, że nie będzie żadnego ratunku, więc zostawia swojego syna pod takim krzewem i odchodzi na taką odległość, żeby nie słyszeć jego płaczu. Żeby go jeszcze widzieć, ale żeby już nie słyszeć, bo nie mogła znieść tego, jak ten jej syn umierał. I tam czekała na jego śmierć. I po dłuższym czasie, kiedy tak się dzieje, to zjawia się anioł pański, który tak puka trochę tą Hagar w czoło i mówi: weź się, kobieto, rozejrzyj. Jak ona się rozejrzała, to okazało się, że leżała koło studni. Cały czas. Że tam, gdzie była, to była studnia i była woda, dzięki której mogła przeżyć. I dzięki temu aniołowi, który jej to pokazał, ona przeżyła i jej syn przeżył. I ten ród do dziś istnieje. Zresztą podania mówią, że to właśnie z jej syna wzięli się muzułmanie. Ale Bóg go tam obdarzył ogromnym błogosławieństwem. Jest taki bardzo piękny tekst, który wypowiada anioł właśnie nad tym ledwie żyjącym synem. To, co jest w tym jeszcze bardzo piękne, to kiedy ten mały chłopak tam krzyczy na tej pustyni, jest tam napisane, że rozlegał się na tej pustyni krzyk wołającego na miejscu pustym. Jeśli pamiętacie, to to było potem imię Jana Chrzciciela. Tam jest użyte dokładnie to samo określenie. Ale czemu o tym mówię? Mówię z tego prostego powodu, że bardzo wielu z nas, bardzo wielu z was, a szczególnie bardzo wiele z was, jest takim krzykiem wołającym na pustyni.
Tu mowa oczywiście szczególnie o tych wszystkich, którzy są sami, którzy może od zawsze są sami, albo którzy nie byli sami, a teraz są sami. I pewnie im więcej było tego, kiedy nie byli sami, a teraz są sami, to tym gorzej, bo kiedyś wydawało się, że miało być tak pięknie, no a potem zostawił albo zostawiła. I chciałbym w pierwszym zdaniu dzisiaj, myślę, że nie bez przyczyny daje nam Pan Bóg tą Hagar, że do tych wszystkich spośród was, którzy tacy są, a takich tu jest mnóstwo, to żebyście po pierwsze nie tracili nadziei. Że nawet jeżeli się wydaje, że umieracie, a niektórzy, mam wrażenie, kiedy są w takim stanie samotności bardzo długi czas, to wręcz umierają. Przynajmniej tak o tym często mówicie. To to, co musicie zrobić, to musicie czekać na anioła, który przyjdzie i popuka was w głowę i powie, on jest obok. Ona jest obok. On jest już tutaj. On jest gdzieś bardzo blisko. Ty tego nie widzisz, ty tylko słyszysz ten płacz, który cię doprowadza do szału. Tobie się tylko wydaje, że to wszystko już umarło, że to koniec. I to, czego nam bardzo potrzeba, to nam potrzeba takiego anioła, który popuka i który powie, weź się, kobieto, rozejrzyj. Weź się, facecie, rozejrzyj. To nasze rozglądanie, ono nie wychodzi często z tego prostego powodu, że my w tym nie słuchamy Pana Boga. I tu chciałbym o tym drugim obrazie, bo myślę, że on jest na to odpowiedzią, o tym Jonaszu. Ja Jonasza szczególnie lubię z jednego powodu. Jeżeli pamiętacie, Jonasz był takim prorokiem, którego Pan Bóg posłał do Niniwy, czyli do pogan, żeby im głosił nawrócenie. On strasznie tam nie chciał pójść, dlatego że był pobożnym Izraelitą i nie wierzył w to, że Bóg może kochać jakichś niewiernych. I kiedy usłyszał taką, taką misję, że ma pójść nawracać niewierzących, to się obrócił na pięcie i poszedł dokładnie w drugą stronę. Wsiadł na statek i popłynął na drugi koniec świata w stosunku do tego miasta, do którego Pan Bóg go posłał. Oczywiście Pan Bóg sobie tak nie da w kaszę dmuchać, więc tam szybko zrobiła się burza. Wyrzucili Jonasza do wody i on spędził trzy dni w brzuchu wielkiej ryby. To pewnie pamiętacie. Potem ta ryba go wypluła na brzeg, no i on zrezygnowany, że próbował uciec i się nie udało, poszedł do Niniwy i tam głosił nawrócenie. I dzisiaj Pan Jezus mówi o tym, że znak Jonasza to jest jedyny znak, który będzie dany ludziom. I myślę, że my najczęściej myślimy o tym w ten sposób, że tak jak Jonasz był trzy dni we wnętrzu ryby, potem z niej wyszedł, to tak Pan Jezus był trzy dni w ziemi, potem wyszedł. I tak pewnie jest. Ale dla mnie osobiście znak Jonasza to jest trochę inny znak. Zawsze sobie próbuję wyobrazić, jak musiał wyglądać Jonasz, kiedy wyszedł z brzucha wielkiej ryby.
Był przez trzy dni w brzuchu, w sensie w trzewiach jakiegoś tam wieloryba. Ja wiem, że to jest pewna opowieść, to jest pewien symbol, ale ja sobie to próbuję wyobrazić. On musiał wyglądać przeraźliwie. Trzy dni w takiej wilgoci i wodzie i w takim smrodzie. On musiał tam śmierdzieć niewiarygodnie. Musiał być cały pomarszczony prawdopodobnie, tak jak posiedzicie w wannie przez piętnaście minut, to wam się wszystko marszczy, nie? Pomyślcie, że przez trzy dni siedzicie w takiej wodzie. Prawdopodobnie miał wszędzie wodorosty, miał, nie wiem, ślimaka na czole pewnie. To był taki gość. Wiecie, czemu to jest dla mnie takie ważne? Dlatego, że on do tej Niniwy poszedł następnego dnia, kiedy go ta ryba wyrzuciła. Wyobraźcie sobie takiego proroka, który tak wygląda, który wchodzi do miasta Niniwa i mówi, słuchajcie, przysłał mnie Bóg Jahwe, tak wygląda jego prorok, nawróćcie się. I szedł tak przez kilka dni przez Niniwę, tak wyglądając, tak śmierdząc prawdopodobnie, no budząc, przypuszczam, nieustanny śmiech i drwiny. I mówił, tak wygląda prorok Jahwe, macie się nawrócić. Wiecie, co jest najfajniejsze? Że jak to miasto przeszedł, to jest napisane, że wszyscy, którzy byli w mieście, to się nawrócili. Wszyscy. Nawet, jak podaje Księga Jonasza, świnie i woły się nawróciły. Widział ktoś kiedyś nawróconą świnię? Albo nawróconego wołu? Taki Jonasz, tak żenujący, tak wyglądający, tak sponiewierany, nawrócił całe pogańskie miasto. I tak sobie myślę, że my mamy problem z tą naszą miłością często i z tym, że nie potrafimy się rozejrzeć tak jak Hagar, z tego prostego powodu, że my nie wierzymy, że to, co Pan Bóg mówi o miłości, to jest prawdziwe, to nie jest śmieszne, to jest w ogóle mądre. Jak się dzisiaj mówi o takiej kościelnej nauce na ten temat? No zasadniczo się z niej drwi. Jeden z moich braci, ojciec Karol, prowadził kiedyś kursy przeciwmałżeńskie, nie? W sensie to tam przed, przed ślubem. I on zawsze jak rozpoczynał te kursy, to opowiadał jedną historię. Mówił tak. Jeśli oglądaliście kiedyś Poranek Kojota, tam jest taka scena, kiedy Grucha dostaje taki sweterek od swojej lubej. Ma taki sweterek z taką gruchą tutaj na, na piersiach. I przychodzi Czarek Pazura i go pyta, Grucha, dlaczego ty masz taki wieśniacki sweterek? A Grucha, który był zakochany w tej, która mu dała. Pamiętacie, jak ona była, nie? Cudowna była ta kobieta. I Grucha mówi do Czarka, może i ten sweterek jest wieśniacki, ale on taki ma być. I ojciec Karol zawsze mówił, może katolicka nauka na temat seksualności jest wieśniacka, ale ona taka ma być.
Ja myślę, że to jest Jonasz. Wy często, przypuszczam, jak macie stanąć przed swoimi rówieśnikami i was zapytają, czy się zgadzacie z tym, co Kościół naucza na ten temat, to albo się tego wypieramy, albo się tak krygujemy, że no tak, ale nie do końca, no i tak dalej, i tak dalej. Jesteśmy jak Jonasz ze ślimakiem na czole. Czyli wydaje nam się, że jak o tym mówimy, to jesteśmy żenujący. Wiecie, myślę, że właśnie z tego prostego powodu tak często mamy problemy z miłością. Tak często zostajemy samotni. Tak często nie wychodzą związki, w których jesteście. Tak często się rozpadają małżeństwa. Chciałem wam przez te trzy dni opowiedzieć właśnie o tym, co Pan Bóg na to wszystko. I mam taką cichą nadzieję, że zobaczycie, że to jest jedna z najbardziej fascynujących rzeczy, jakie On wymyślił. Naprawdę. Ja zanim wstąpiłem do zakonu, to prowadziłem naprawdę bardzo grzeszne życie. I nigdy z tą nauką się nie zgadzałem. I zajęło mi chyba z dziesięć lat w zakonie, zanim w ogóle do niej doszedłem. Naprawdę. Byłem takim zakonnikiem, który przez bardzo wiele lat negował to wszystko. Ale w końcu zajarzyłem. I słuchajcie, jak zajarzyłem, to mnie absolutnie powaliło. I gwarantuję wam, że ta nauka o miłości, nauka o czystości, nauka o tym, jak Pan Bóg nas stworzył do kochania, to jest coś niewiarygodnego. I jestem przekonany, że jak ktoś to usłyszy, w sensie naprawdę to usłyszy, a to spróbuję wam w tej rekolekcji powiedzieć, to naprawdę to zrozumie. No i takim najlepszym dowodem jest, ja studiowałem kiedyś reżyserię, byłem w Krakowie na reżyserii i tam poznałem taką dziewczynę, aktorkę. Ja byłem wtedy na pierwszym roku, ona była na czwartym. Ja już byłem w zakonie wtedy. I ona kiedyś mnie poprosiła, wiedząc, że kim jestem, żebym jej wytłumaczył tę katolicką naukę na temat seksualności. Aktorce, nie? To już ja sobie nie potrafię wyobrazić trudniejszego targetu. W tym środowisku, myślę, wszyscy wiecie, jak jest. I pamiętam, spędziliśmy taką całą noc kiedyś w szkole, kiedy ja próbowałem jej to wytłumaczyć. Ona mi po tym wszystkim powiedziała jedno zdanie, które bardzo pamiętam i które zawsze bardzo mnie porusza. Ona mówiła, jeżeli to wszystko jest tak, jak mówisz, w sensie, jeżeli tak jest, to to jest najpiękniejsza sprawa świata. W sensie, ja tego nie potrafię zrobić, tak powiedziała. I gdybym potrafiła, to bym to zrobiła. Ale jeżeli tak rzeczywiście jest, to ja tak strasznie chciałabym żyć. Kilka lat później udzielałem jej ślubu. Ma teraz męża i ma dwójkę dzieci. I próbują. I jestem przekonany, że tam, gdzie im się to udaje, to są niewiarygodnie szczęśliwi. I chciałbym, żebyście dzisiaj z tą waszą tęsknotą, którą większość z was ma, i z tym takim poczuciem może, że Kościół trochę ma głupie rzeczy na ten temat do powiedzenia, to żebyście po prostu posłuchali. I mam nadzieję, że zobaczycie to w trochę nowym świetle. Oby tak się stało, a o tym w konferencji.
Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezus zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezus zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezus zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezus zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych. Jezus zmartwychwstały, ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, Uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych, Jezus zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych, Jezus zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie. Przychodzisz, Panie, mimo drzwi zamkniętych, Jezus zmartwychwstały ze śladami męki. Ty jesteś z nami, poślij do nas Ducha. Panie nasz i Boże, uzdrów nasze życie.